W EBOiR-ze wspieramy transformację, cośmy oczywiście zaczęli od transformacji tych, można powiedzieć, ustrojowych. Obecnie wspieramy transformację, jeżeli chodzi o zrównoważony rozwój i szczególnie dekarbonizację, ale generalnie pomóc przy zielonej transformacji. Zielona transformacja to nie tylko energetyka, to nie tylko dekarbonizacja, to są wszystkie aspekty związane ze środowiskiem, z naturą, z aspektami ludzkimi i społecznymi. Zawsze trzeba pamiętać przy transformacji energetycznej, że te aspekty ludzkie są tak samo ważne, jak sama dekarbonizacja. Natura też jest bardzo ważna, nie możemy niszczyć tego, co mamy. Wszyscy doceniamy te zmiany, które były i są, które też wspieraliśmy, w tym też zmiany, jeżeli chodzi o jakość powietrza. Dużo jeszcze jest do zrobienia, ale to są podstawowe rzeczy, które próbujemy zrobić, żeby jednak powietrze było lepsze, natura była lepsza. No i oczywiście wchodzimy w tą całą transformację, jeżeli chodzi o aspekty energetyczne. Więc tutaj jako EBOiR wspieramy i wspieraliśmy od lat OZE, odnawialną energetykę, jedną z pierwszych instytucji, która właśnie pod tym kątem wspierała zmiany. Wspieraliśmy pierwsze inwestycje, jeżeli chodzi o sektor wiatrowy oraz jeżeli chodzi o solar i generalnie też biomasę, ale nie tylko. Więc też pomogliśmy dosyć dużo przy zmianach, można powiedzieć, systemu w latach te 5-6 lat temu, jeżeli chodzi o OZE, żeby wspomóc jednak tą transformację, bo było zaniechanie. Więc mamy nadzieję, że teraz będzie więcej inwestycji, nowych inwestycji. Ale każda inwestycja musi być patrzona oczywiście pod kątem środowiskowym, społecznym i tu też dosyć duży nacisk składamy, żeby oceny oddziaływania na środowisko były rzetelnie wykonane, oszacowały odpowiednie zagadnienia, tak aby te inwestycje były zrównoważone. No nie tylko były dobre dla, można powiedzieć, klimatu, ale też dla społeczeństwa. A to znaczy, że te raporty muszą być dobrze przygotowane, natura musi odpowiednio być oszacowana. I nie wszystkie lokalizacje są dobre. To też patrzymy, że w niektóre miejsca musimy unikać, niektóre miejsca są lepsze do jednak tych inwestycji. I to jako EBOiR oczywiście wspieramy też międzynarodowo, w ramach międzynarodowych organizacji, tworząc wytyczne, najlepsze praktyki, jak to przedstawić. Patrzymy też na zrównoważony rozwój, jeżeli chodzi o unijne raportowanie i wymogi, które są z raportowania, ten ESG, całe, jeżeli chodzi o dyrektywę CSRD, SRS-y. Ważne jest, aby na tą naturę spojrzeć i opisać odpowiednio, unikać pewnych miejsc, a tam, gdzie mamy nawet w tych bardziej, powiedzmy, zagrożonych czy istotnych terenach, jednak udokumentować, jakie jest oddziaływanie tych wiatraków czy solarów. Solary też patrzymy z punktu widzenia całego ładu kooperacyjnego i jak jest, gdzie są dostawcy, a dostawcy podkomponentów, czyli ten cały, można powiedzieć, ład czy ciąg dostawców jest bardzo ważny. I tu trzeba będzie opisać. Nie wszyscy dostawcy przestrzegają właśnie aspektu związanego z naturą, ale głównie praw człowieka. A jeżeli 80% pochodzi z Chin, a nie wszystkie z Chin jest złe, jest bardzo dużo dobrych w Chinach też, można powiedzieć, producentów i musimy ich wyselektować tych i wspierać tych, którzy jednak mają te same ambicje, te same zasady co my i jednak te prawa człowieka są przestrzegane. A są takie firmy, więc dlatego jest bardzo ważne, żeby to wziąć pod uwagę i nie inwestować czy nie kupować tych, którzy nie mogą udokumentować. Ta cała dokumentacja, cały system, który będzie podchodził, będzie bardzo ważny. Też to będzie dla naszych wszystkich inwestorów i szczerze mówiąc dla całej gospodarki, ponieważ inwestorzy z zagranicy będą pytali się, jaki jest wasz ślad węglowy, skąd macie materiały. Są sankcje, są geopolityczne, są oczywiście, czy chcemy z niektórymi producentami pracować. Jest istotne to oszacować, a co najmniej dać możliwość inwestorom podjęcie decyzji, czy kontrahentom, czy chcą kupić, czy chcą współpracować z naszymi spółkami. Więc z punktu widzenia OZE dla Polski jest bardzo ważne, bo jeżeli eksportujemy, jesteśmy krajem, który eksportuje, jesteśmy krajem innowacji, jesteśmy krajem, można powiedzieć, dużego potencjału i ten potencjał, mam nadzieję, w latach będzie coraz większy. Widzimy dobrobyt, jaki jest w Polsce, się jednak jest i będzie, mam nadzieję, szedł do przodu. Ale to będzie wiązało się też z odpowiedzialnym rozwojem, z odpowiedzialnym biznesem. Tutaj też działam jako Forum Odpowiedzialnego Biznesu. Jest bardzo istotne wspierać tą, można powiedzieć, dobrą filozofię. I tu, ale to nie tylko filozofia, ponieważ kontrahenci będą pytać się właśnie o te tematy. Jeżeli nie będziemy mieć dostępu do energii odnawialnej, czy przedstawieniu zmniejszenia tego śladu węglowego, to możemy stracić kontrahentów. A to będzie oczywiście miało wpływ na nasz dobrobyt, na miejsca pracy. Więc jest to bardzo ważne patrzeć długoterminowo. I tak jak dzisiaj też patrzyłem z punktu widzenia długoterminowego, wszyscy, co jesteśmy, patrzymy na nasze fundusze emerytalne, które będziemy za 20, 30, 50 lat. Już nie mówię o dzieciach, dzieciach, tylko naszych własnych emeryturach. I te zmiany klimatyczne, zmiany, które są, mogą mocno wpłynąć na wycenę tych aktywów. Więc to też jest w naszym interesie jednak patrzeć długoterminowo, wspierać ten zrównoważony rozwój, gdzie możemy. Jako EBOiR, jako instytucje międzynarodowe oczywiście pomagamy, jesteśmy tutaj do pomocy, ale jest pełno też innego finansowania, które my wspólnie możemy jednak pomóc tej transformacji, która będzie też ekonomicznie uzasadniona. Pod koniec dnia ta transformacja musi nie tylko nie oddziaływać źle na naturę, ale i na społeczeństwo, ale być zyskowna. I to jest celem, który prowadzimy i jest jednym z głównych celów, można powiedzieć, tej zielonej transformacji, której jesteśmy częścią.